Witam wszystkich serdecznie. Przyjechał warszawiak, jak koszulka sama pokazuje.
Dzień dobry.
Ale przyjechał z restauracji Polonia, a nie z Warszawy. Co tam było? Coś naprawiali, tak?
Naprawiali, no to spięcie co było, nie włączało się światło zewnętrzne, logo.
Znaczy to się robiło zwarcie i wyłączał się korek, wiesz? A w momencie strasznych ulew na te nasze banery zewnętrzne podświetlane, neony tak zwane, no to się
No, zaczęli przeciekać, tak. W każdym razie zrobili, że działa, no ale działa na sucho, jeszcze nie było testu, tak.
działa na sucho, nie? No oni pewnie pozaklejali jakimś, nie wiem, jak się nazywa, silikon, uszczelnili i tyle, nie?
No poizolowali coś tam, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Bo to wcześniej już uszczelniał, ja widziałem, no ale tam są jakieś mikro przerwy jeszcze, nie?
Widocznie się tam, no zobaczymy teraz, trzeba czekać na kolejną ulewę i <laughs> zobaczymy.
Gdzieś woda się dostawała i tyle. I zobaczymy, no. Ale to wiesz, my mamy trzy niezależne włączniki, to może warto było wtedy raz, dwa, trzy i zobaczyć, która to wyrzuca, a który baner. Mamy trzy podświetlane. Najprawdopodobniej to jeden z zewnętrznych podświetlanych, tam mamy dwa.
Prawdopodobnie.
Albo może być ten wewnętrzny, że gdzieś kapie z daszku i tak dalej, nie? Też może być, żeby zobaczyć, który to robi te zwarcie, nie? Nie wszystkie. No dobra, to siadaj. Wyłączę kamerę, bo musimy pogadać.
No dobrze.
Słuchajcie, w ramach mojej diety zjem sobie kiełbasę smażoną z cebulką. Zostaw laki, później zjesz, ty masz swoje. Słuchajcie, kiełbaska, musztarda, sałata, taki chleb jeszcze z wczoraj z grilla, dlatego tak wygląda. Ale tu mamy i tego, i wszystko, no. Taki z wczoraj już. Słuchajcie, a na wieczór smoczy owoc. Dnia następnego witam, pada deszcz. Piesek do mnie przyszedł. A drugi sobie leży tutaj. Na nogach. Już nie leży. Przeciąga się. Słuchajcie, wróciła z zakupów, przywiozła owoce. Bułkę. O, to chyba nie schudniemy.
Beef chicken.
Chicken dla psów.
Beef 3 kilo, chicken 3 kilo.
Beef. O, 3 kilo kurczaka i 3 kilo wołowiny. Słuchajcie, będę robił sobie jajecznicę prezesa z kapustą i z pomidorami. Niestety nie mam trzeciej ręki. Dodałem trochę magii.
Słuchajcie, wyszło coś takiego. Tu zjem sobie z bułką, którą Sroja kupiła. Mega dobre. Powiem wam, zróbcie coś takiego. Nie zapomnijcie ciutkę Maggi dodać. Z taką kapustą pekińską. Bardzo dobre. Słuchajcie, ja jadę do restauracji, tam Marcin będzie, także jedziemy, jedziecie ze mną. Przyjechałem do restauracji. Dżunku mówi, że trzeba otworzyć TV, więc otworzymy dla Dżunku TV. No, złapało, złapało, dobrze, że dojechałem. Złapała ulewa. No, powiem wam, że...
Hello.
A dziewczyny se zajadają.
It's raining so hard outside, so we're making a hot water with
Coffee.
noodle and coffee.
Okej. O, Sros ma trochę roboty, bo tutaj ma i żurek, i jakieś tam mówi, coś jeszcze tam ma, kilka dań do zrobienia. To ja zrobię, bo mamy dwie pizze jeszcze zamówione, to ja będę robił. Jedna King of Poland, a druga Margarita. Mamy fulla na knajpie.
Już nie ma gdzie uciec.
Cały czas działamy. A to będzie Khmer food?
Yep.
O, widzisz. To ostatnio co robiła z tym, to nie wiem, czy to jest fasolka, czy jak to nazwać.
Rugby.
No, fasolka, nie?
Taka długa, no.
No, dobre jak nie wiem co. Tak mi smakowało. O, i to jest nasz ryż zasmażany z jajkiem i warzywami, z sosikiem ostrym.
He like <laughs> his favorite food.
Naprawdę robi wrażenie.
Very nice. Yeah, cheese. <laughs>
Okej. Margarita Italiana. Jeszcze troszeczkę srozda tego oregano.
Ananasa. To da troszkę ananasa i będzie.
Dobra, zdobimy, zdobimy, zdobimy. U góry się lekcje odbywają, to nie przeszkadzajmy tam.
Don't you want any?
Słychać. Each one, each one. Because it's just for decoration, not for eating. People maybe not eat. Dobra. Natka pietruszki. No nie mamy bazylii cały czas, ale pracujemy nad tym.
Okay.
O, tak powiem.
Ani margarita.
Słuchajcie, no i po margaricie przygotowałem King of Poland, czyli polska kiełbasa, pomidor, cebula. Brakuje tylko ziemniaka, ale ziemniak się nie nadaje, więc taka polska pizza. Słuchajcie, pizza King of Poland zrobiona, no, porcjuje, o tak byśmy nazwali to. Jeszcze troszeczkę oregano, a czy już dała, już nie wiem, dobra, to już tam ona po swojemu zrobi.
Ona wie, co robi.
Ona wie, co robić. W odróżnieniu od tego dżentelmena.
Zabawne nawet.
Poczekaj, poczekaj, sorry. Did you put oregano?
No.
Oregano, a little bit. Oregano. She forgot. O.
I don't like that.
O.
<laughs>
Nie, ona nie wie, co to jest oregano.
Wie, no jak Sros zawsze podaje.
No nie, no jak gdzie, jak szuka w lodówce, no to nie wie.
Sros, oregano!
I already.
Ah, so I ask you if you put or not. Okay. Sros robi sobie jakąś prywatę, fish. No, good. Put to the oven. Still hot, very hot. Sros dobrą robotę z Sharitą robią. Thank you, Sharita, thank you, Sros.
Thank you.
To wie. To będzie nasz.
No, słuchajcie, tutaj mamy ekipę z kolorowego dzika. Jest i Hanys. Hanys, który dopiero zaczyna YouTubować. Hanysku.
Co? Co by ty chciał?
Nie. Bolsze niczego. <laughs> Dawajcie, odpalajcie tego. Ale ty masz dobry motor tutaj. Ile chcesz za ten cały zestaw?
Nie chcę.
Nie na sprzedaż.
Nie na sprzedaż.
Wziąłbym.
Nie sprzedaję.
Za 1/3 ceny bym wziął.
Nie sprzedam.
Bierz jak swoje.
Dam ci 10 pizz. Chcesz?
Nie.
Dołożę jeszcze bigos.
Nie chcę.
A bigos jest dobry.
I śledzie.
To ci dołoża muzyka.
Wow. Robi wrażenie.
I to robi robotę.
No, siadajcie.
Okay, bye.
Bye bye. Thank you. See you.
Bye bye, dobranoc.
Bye bye.
Dzięki za wszystko, na razie.
Bardzo dziękuję.
Trzymaj się, Adaś.
Trzymajcie się.
Na razie, hej.
Cześć. Oni tutaj mają lód i mają alkohol, proszę państwa. No, to jest lodówka w środku. Mają Hanysa drivera na dobrym motorze.
Katory. Dawaj, kurwa. Tu się nie pali.
Co to jest za motor?
Honda Stick.
Nie, no to nie jest sweet. No co ty mi gadasz?
Honda Stick.
Tak?
Tak. Jest miękko przejada po tym chyba tak, co?
No. Tak. Odpalę.
Telefon. Where you kamera?
No, telephone battery, no?
Small kamera.
No.
No, telephone.
Telefon się wyłączył, bo to jest mocno.
No dobra, Hanys, odpalaj, bo ja mam na tym.
Jakie rzeczy, no?
Włącza się z powrotem, bo tu się gubi, wiesz, jak
A.
Słuchajcie, tu jest cały tuk-tuk, tak jest taki pub tuk-tuk. Tutaj jest lód wrzucony, tu są alkohole, tu się pije.
Tutaj czynne.
Tutaj jest kamera do streamowania. Wiatraki jako klima. Z tyłu reklamy lecą. Nadkola. A sam Hanys prowadzi. Tu widzicie reklamy. A gdzie telewizor sprzedałeś? To był telewizor kiedyś.
Remontowałem, bo pogoda deszczowo, nie ma sensu.
Dobra, jedziesz, bo muszę się nagrać.
Czekaj, bo widzisz, że kurwa się włącza muzyka, nie?
Nie przeklinaj! Na streamie. Dobra, włącza się, mówi.
No nie chcę jechać, co mam zrobić?
Stopnij, nie możesz stopnąć pauzy.
Nie mogę.
Dobra, to na razie.
No.
Jedno ujęcie.
Ja to nie lubię. No.
Ej, na razie.
No. Fajny zapach benzyny. Pociągnął, no. Dobra, restauracja Polonia pożegnała towarzystwo Hanysa i reszty. Dobra, Marcin też już pojechał. Posiedziałem prawie do zakończenia, bo tu trochę roboty było i wracam do siebie. Marcin już dawno pojechał. I co? No, jadę do domu. This for dog? So I try. A to jest u pana w rezydencji, bo to jest mój pokój. Ja tu nigdy nie śpię. Misza tu spał w swoim mundurze wojskowym, ale to taki mój pokój jest. Tyn, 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 tyn. Lejla wygrywa z większą. Co, Stefcie, co? No już dobrze. Pan będzie kamerę nagrywał teraz, robił film. I live'a. Lejla, chodź. Lejla. Chodź. A. Pan skoczył, Lejla też musi być. Co, Stefciu? Laki pomimo wagi nie może z Lejlą, kurczę, dać rady, nie? Co? Już mi tutaj. Lejla łapie i przyduszy.
Ale to jest wszystko takie przyjacielskie. Wiecie, o co chodzi. To jest trening. Jak one później z innymi psami się spotykają, te psy nie mają szans. Naprawdę, uwierzcie mi. Bo one cały czas trenują, nie? Cały czas jest, kurde, ten sparring. Widziałem to już na innych psach, nie? I Leila nie boi się dużych psów i tak dalej, nie? Chodź! Ten teren, ten, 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 ten. No, co? Leila, chodź. Pomóż panu, bo mnie laki zjada. No, ona widzi, że nie. Laki, tak. O. Chodź, o, pomóż panu. Wiecie, że to się nic żadnemu psu nie dzieje, nie? Ja tu sobie leżę. Aha. No już, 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 już. No już, już, już. No już, dobry pies, dobry pies, dobry pies. O. Dobra, pan idzie robić live'a. Zaraz. Ojej, jaki się zmęczył pies, co? O! No już, spokojnie. Leila nie daje za wygraną. Za nogę. Za nogę ją. A gdzie Stefan? Stefan, Stefan! Stefciu! Dobra, ja idę robić live'a i sobie nagrywać odcinek, nie? Tu mam wszystko. Leila! Leila jest. A Stefan! Stefciu! Chodź! Chodźcie z panem. Stefan! Czego ty chcesz tu ode mnie? Stefan! Kurde, kamera mi spadła, ja pierdzielę. Stefan był w basenie, już wodę zostawia po sobie. Kamera ma być wstrząsoodporna, więc się nie boję.
Co?
Oh my God, Stefan swim.
Ja. Drugi. No, kamera. Dobra, okej, it's okej. Ona jest wstrząsoodporna. Dobra. Idziemy na zewnątrz wszyscy. Chodźcie ze mną. Już!
Go outside, come tôi laughing.
Dobra, słuchajcie, robię odcinek i robię live'a. Też zapraszam na live'a też od razu, o, na kanał Raport z Akcji. Trzeba włączyć jeszcze podświetlenie basenu, bo się wtedy przyjemniej siedzi. No taki basen to nie basen. Co tutaj za śmieci leżą? Jakaś faktura. O kurde, skąd ta faktura? Mam nadzieję, że zapłacona. Dobra. O. Słuchajcie, z serii co mam w domu, robię teraz ryż z jajkiem i warzywami z marchewką. I kiełbasa polska. Jako miłośnik jajek mam 3 jajka przygotowane. Niektórzy na jednym by to zrobili. Oczywiście, a ryżu mam mniej. A to dla psów jest tutaj gotowa pierś z kurczaka. Słuchajcie, ryżu nie będzie, bo pieski mają zjeść ryż, to ja sobie zjem z bułką, bo dla psów zostanie ryż z mięsem. Mięso mają, a ja sobie zjem tak jak zrobiłem. Oliwkę na górę dałem, zieloną, dobrą oliwkę.